Cyk i już nie biegnie czas. W ramce zamknął się mój świat. Tyle chwil, co miały zniknąć, teraz wiecznie będą trwać. Patrz, w oczach odbija się dzień, który dawno zatarł cień, ale na zdjęciu wciąż błyszczą te chwile, co miały przejść. Zatrzymany kadr, choć minęło już sto lat, twoje oczy wciąż te same, jakby wciąż tu był ten świat. Chwilą nie uciekaj, bądź ze mną jeszcze raz. W zdjęciach wiecznie żyje czas. Błysk flash zamroził nas w półuśmiechu między snem. Świat za oknem zmienia twarze, ale my zostaniemy w tle. Patrz, w oczach odbija się dzień, który dawno zatarł cień, ale na zdjęciu wciąż błyszczą te chwile, co miały przejść. Zatrzymany kadr, choć minęło już sto lat, twoje oczy wciąż te same, jakby wciąż tu był ten świat. Chwilą nie uciekaj, bądź ze mną jeszcze raz. W zdjęciach wiecznie żyje czas. Zatrzymany kadr, choć minęło już sto lat, twoje oczy wciąż te same, jakby wciąż tu był ten świat. Chwilą nie uciekaj, bądź ze mną jeszcze raz. W zdjęciach wiecznie żyje czas. Błysk w krzemie, moment może szeptem. Ciemno-białe sny, kolorowe dni, zamknięte w klatkach na kliszy. Gdy nie było nas, był ten sam blask. Zegar nigdy się nie myli. Zatrzymany kadr, choć minęło już sto lat, twoje oczy wciąż te same, jakby wciąż tu był ten świat. Chwila nie uciekaj, bądź ze mną jeszcze raz. W zdjęciach wiecznie żyje czas. Zatrzymany kadr, choć minęło już sto lat, twoje oczy wciąż te same, jakby wciąż tu był ten świat. Chwila nie uciekaj, bądź ze mną jeszcze raz. W zdjęciach wiecznie żyje czas. Cyk i już nie biegnie czas.